Witam Cię serdecznie, szczęść Boże. Dość popularną ostatnio formą darowania, obdarowywania kogoś bliskiego z okazji urodzin, imienin czy innych uroczystości czy okoliczności jest darowanie przeżycia. Podaruj sobie przeżycie, podaruj komuś przeżycia. O takiej jednej formie podarowania przeżycia dzisiaj opowie Wam Dominik. Zapraszam Cię serdecznie. Zostań z nami.
Szczęść Boże, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o pewnej szczególnej randce. Ale zanim do tego przejdę, to taka refleksja sprzed 2 czy 3 tygodni. Zdarzyło mi się wtedy zajrzeć na statystyki naszego kanału oktawowego, żeby zobaczyć, czy ma to sens to, co robimy, czy ktoś nas słucha, i zobaczyłem, że jeden z naszych odcinków ma 7 odsłon. I wtedy pomyślałem sobie, po co to wszystko? Tylko 7 odsłon, komu to służy? W zasadzie można sobie odpuścić. Kilka dni później, to był pierwszy czwartek miesiąca, wybraliśmy się z Amelią na randkę. Na randkę adorantkę. Czyli poszliśmy razem na adorację Pana Jezusa w Przenajświętszym Sakramencie. Późnym wieczorem w naszym parafialnym kościele uklękliśmy przed monstrancją i rozejrzeliśmy się wokół i wokół nas było, łącznie z nami było razem 7 osób. Tak jakby te same 7 osób. I pomyślałem sobie wtedy, że Pan Jezus nie zastanawia się nad tym, czy dla 7 osób warto, czy dla nich trzeba przychodzić, dla nich trzeba być. Nie zwraca uwagi na to, ile osób przyjdzie, ile osób zrobi odsłonę, czyli wejdzie, ile osób zalajkuje. Po prostu jest sobą, jest pełnią miłości dla nas wystawioną w Przenajświętszym Sakramencie. I taka myśl wtedy przyszła, że adorantka to miejsce, gdzie Pan Jezus do nas mówi, chociaż jest niesamowita cisza. Bo to jest niezwykłe, że na takiej adorantce, w ogóle co to jest randka? Randka to nawet słownik języka polskiego podaje, że jest to umówione spotkanie dwojga osób darzących się sympatią bądź w sobie zakochanych. I tutaj rzeczywiście tak jest. Istotne, żeby taka adorantka była umówiona. Że to nie jest tak, że idę, a po drodze wstąpię. Co oczywiście też jest ważne, cenne, wspaniałe, żeby zaglądać, odwiedzać tabernakulum Pana Jezusa tam przebywającego i oczekującego nas, ale istotne, żeby się z Nim umówić, żeby wskazać ten czas, tak jak umawiamy się na randkę Z dziewczyną, z narzeczoną, potem z żoną. Adorantka to miejsce, to czas umówiony i dotrzymany, to czas wyczekiwany wzajemnie. Co robimy podczas randki? Oczywiście randki mogą przebiegać bardzo, bardzo różnie, ale niezwykłym i nieodłącznym elementem randek jest to, że patrzymy sobie głęboko w oczy. I w zasadzie nic więcej nie trzeba. Patrzenie z miłością. Kiedyś jeden z cudownych kapłanów, wrocławskich kapłanów, powiedział, że na adoracji nic nie musisz robić. Uklęknij tylko i patrz tak długo, aż poczujesz bicie serca Pana Jezusa. I rzeczywiście to chyba jest, to na pewno jest najgłębszym sensem takiej adoracji, adorantki. Kiedy spojrzymy na historię naszego cudownego kraju i kontynentu, wiele dziesiątek lat temu jeden z ojców założycieli Unii Europejskiej, wówczas premier Francji, przed każdą ważną decyzją klękał i adorował niemal całą noc Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Mowa o Robercie Schumanie. Często modlił się razem z Alcide de Gasperim, czyli premierem Włoch. Ze wzruszeniem i z przejęciem przypominamy sobie tę niezwykłą scenę, kiedy prezydent naszej ojczyzny z czułością klęknął i w swoich dłoniach przyjął i przekazał kardynałowi Pana Jezusa w hostii, którą wiatr powiał. A każdą ze swoich kadencji rozpoczynał od postawy klęczącej, od zawierzenia Panu Bogu i Maryi swojej kolejnej kadencji. Czy jesteśmy w stanie w ten sposób właśnie uklęknąć i zawierzyć swój kolejny dzień, swój kolejny rok, tydzień, to co nam nie wychodzi, czy jesteśmy w stanie umówić się na adorantkę z Panem Jezusem, dotrzymać słowa i przyjść. A najlepiej przyjść razem. Bardzo serdecznie polecamy, bo to jest naszym przeżyciem i nim z radością się dzielimy. Wziąć się pod rękę, podejść, klęknąć i wpatrywać się. Najlepsza forma spędzenia czasu. Serdecznie polecamy, zapraszamy. Umówcie się na adorantkę i pójdźcie na nią. Przeżyjcie to sami. Z Panem Bogiem.
A zatem nie jest to randka w ciemno, wręcz przeciwnie. Randka ku jasności, randka, która doprowadzi ciebie i twoją żonę, ciebie i twojego męża do nieba. Bardzo, bardzo gorąco i serdecznie zachęcam cię do takiej adorantki. Nam ona się bardzo spodobała. A zatem adorantkujcie jak najczęściej. Z Bogiem.